Obiecałem Wam historie związane z inwestowaniem w nieruchomości. Na pierwszy rzut na tapet weźmiemy mieszkania na wynajem. Skorzystam z przykładu mi najbliższego, czyli z mojej własnej historii, tego jak zacząłem, być może to kogoś z Was zainspiruje. Na Łap Finanse poruszamy tematy z szeroko rozumianego rynku nieruchomości, między innymi o inwestycjach w wynajem, we flipy. Tych historii będzie dużo, dużo więcej, więc pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco. Zaczynamy. Moja historia zaczyna się w dwa tysiące czternastym roku. Widziałem wtedy filmik na YouTubie, który właśnie opowiadał o inwestowaniu w mieszkania na wynajem. I zainspirowało mnie to i chciałem bardziej zagłębić ten temat. Miałem wtedy dwadzieścia pięć lat i zacząłem zarabiać jakieś pierwsze sensowne pieniądze. Nie miałem też jakichś większych comiesięcznych, stałych wydatków poza biletem miesięcznym na komunikację miejską. W związku z tym postanowiłem, że te nadwyżki, które generuję, no, chciałbym w jakiś sposób spożytkować. Kierowało mną kilka rzeczy, które do tej pory uważam, że są trafne co do tej formy inwestowania. Po pierwsze, jest to względnie prosty biznes. Nie wymaga nie wiadomo jakiej, jak dużej wiedzy, żeby, żeby rozpocząć. To nie jest jak przykładowo z giełdą, gdzie ten poziom wiedzy musi być dużo, dużo wyższy. Jest też kwestia tego, że wielokrotnie byłem już na rynku najmu po tej drugiej stronie, czyli wynajmowałem od kogoś mieszkania, więc styczność z tym rynkiem, z tą dziedziną wtedy całkiem nieświadomie już miałem, już <laughs> nabierałem doświadczenia. No i poziom skomplikowania po prostu nie jest tu jakiś duży. Druga kwestia, którą strasznie się jaram, jest perspektywa dochodu pasywnego. I oczywiście to nie jest tak, że z mieszkaniami na wynajem nic nie trzeba robić. Co jakiś czas trzeba poświęcić im uwagę, trzeba poświęcić im czas. Natomiast nie jest to coś, co odrywa cię od codziennej pracy, czy coś, przez co nie możesz sobie zaplanować urlopu. Da się to wszystko spokojnie pogodzić. Już wtedy pracowałem jako ekspert finansowy, więc oczywiście korzystałem z kredytu przy tym zakupie. Kalkulowałem to w taki sposób, aby wysokość czynszu najmu była mniej więcej na tym samym poziomie, co kwota raty zobowiązania, które będę ponosił. Jak zapewne wiecie, w każdej racie jest część kapitałowa i część odsetkowa. To, czego nie widać w tych miesięcznych przepływach, to kwestia tego, że z każdą spłaconą ratą nasze zadłużenie maleje właśnie o tą część kapitałową, czyli rośnie nasz majątek. I właśnie na takim długoterminowym podejściu mi zależało. Zależało mi na tym, żeby budować swój majątek właśnie w bardzo długim terminie. Czyli nie chodziło o nie wiadomo jakie miesięczne zyski, ale właśnie o długoterminowa, długoterminowe budowanie wartości. No bo wiecie, kto nie patrzy daleko, ten ma problemy blisko. Dodatkowym czynnikiem jest to, że nieruchomości w dobrych lokalizacjach przenoszą wartość pieniądza w czasie. I oczywiście w... były i będą spadki cen nieruchomości na różnych rynkach. Jednak patrząc na to długoterminowo, nie interesuje mnie to, czy za rok dane mieszkanie będzie pięć procent droższe, czy pięć procent tańsze. Interesuje mnie to, co się będzie działo za dziesięć lat. I tu bardzo ważne jest to, co kupujemy. Ja zdecydowałem się na zakup kawalerki. I kilka powodów. Po pierwsze, jest względnie tania, czyli mniej kapitału potrzebuję, żeby ją kupić. A groszem wtedy też nie wiadomo jak nie śmierdziały. Po drugie, rentowność z wynajmu kawalerki jest wyższa niż w przypadku wynajmu większego mieszkania. Czyli kupując mieszkanie dwu- czy trzypokojowe, musiałem zapłacić dużo więcej, no a ten czynsz z najmu wcale tak mocno nie rósł, na pewno nieproporcjonalnie do ceny. No i trzecia rzecz, kwestia łatwości wynajmu. Mieszkania małe zawsze znajdują swojego nabywcę, swojego najemcę. W czasach prosperity, w czasach ożywienia, kiedy wszystko dobrze się dzieje w gospodarce, to zdarza się, że te duże mieszkania o dużych metrażach, bądź czasami nawet domy również się dobrze wynajmują. Natomiast gdy są jakieś gorsze okresy na rynku, no to te mieszkania już tak popularne nie są. Natomiast kawalerki czy inne małe mieszkania właściwie w każdym, w każdym cyklu, w każdym momencie są pożądane i zawsze się znajdzie ktoś, kto w takim mieszkaniu będzie chciał zamieszkać. I oczywiście każda lokalizacja rządzi się swoimi prawami. Może być tak, że w jakichś mniejszych miejscowościach kawalerka to jednak jest coś zbyt małego i takie totalne minimum to jest dwupokojowe mieszkanie. Natomiast no, ogólna idea jest taka, że mieszkanie było względnie tanie, miało dobrą rentowność z najmu i żeby łatwo się wynajmowało w każdych okolicznościach. Natomiast złota zasada, o której pewnie już słyszeliście, mówi o tym, że w nieruchomościach liczą się trzy rzeczy. Lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja. Jest sporo koncepcji mówiących um, o tym, jak tą dobrą lokalizację zidentyfikować. Natomiast e, myślę, że są takie dwie najbardziej popularne. Pierwsza to wybór takiego pewniaczka, czyli miejsca, które jest dobrze skomunikowane, ma transport publiczny w pobliżu, w okolicy są jakieś zakłady pracy czy też biurowce. Mamy też w pobliżu usługi, restauracje, inne tego typu rzeczy, które są przydatne do życia. Druga koncepcja mówi o tym, żeby znaleźć nieruchomość w jakiejś lokalizacji rozwijającej się. I być może nie ma tam jeszcze dobrego, dobrej komunikacji, ale może jest w planach jakaś, nie wiem, nowa linia, czy to metra, czy tramwaju, czy innej komunikacji miejskiej. Być może jest planowany tam jakiś nowy zakład pracy, czy jakieś biurowce. Może jest to młoda dzielnica, która ma nowe osiedla, ale jeszcze nie ma tam sporo usług, ale widać, że powoli powstają. W takich sytuacjach często można znaleźć mieszkanie no, w lepszej cenie niż w centrum czy innej dobrej lokalizacji. Ja jednak na swoje pierwsze mieszkanie wybrałem typowego pewniaczka. Wiecie, miałem dwadzieścia pięć lat i chciałem jak najbardziej ograniczać ryzyko. To było moje pierwsze mieszkanie, wszystko dla mnie było nowe, więc po prostu chciałem, żeby to było wszystko jak najpewniejsze.
Więc ruszyłem w miasto, ruszyłem w rynek szukać idealnej oferty. Obejrzałem w internecie kilkadziesiąt ofert, kilka nieruchomości obejrzałem osobiście i wybrałem to, które spełniało moje oczekiwania. Było blisko linii S K M, która w Trójmieście jest trochę synonimem dobrej komunikacji. Blisko była też galeria handlowa. Blisko były i powstawały nowe biurowce. Blisko było też centrum miasta z przeróżnymi usługami, restauracjami, kawiarniami i tak dalej, i tak dalej. Budynek był stary, bo była to kamienica, ale dosyć zadbany, ocieplony, z zewnątrz odnowiony, klatka w miarę zadbana. No bo wiecie, jak w mieszkaniu w środku wszystko można zmienić, natomiast no, klatki tak łatwo odnowić się nie da, bo to kwestia całej wspólnoty. Mieszkanie było na pierwszym piętrze i też na tym mi trochę zależało, żeby to nie był parter, ani nie było to ostatnie czy jakieś wyższe piętro bez windy. Być może teraz bym na to trochę inaczej patrzał, ale tak jak mówiłem, wtedy chciałem ograniczać ryzyko i unikałem jakichś skrajności. dwadzieścia trzy metry kwadratowe, które zmieniły moje życie. Bo właśnie wtedy rozpoczęła się moja przygoda z nieruchomościami. Cena takiego mieszkania w tamtym czasie wynosiła około stu sześćdziesięciu tysięcy złotych.
What?
I pamiętajcie, że to był dwa tysiące czternasty rok, minęło prawie dziesięć lat, więc ceny po prostu były inne, ale na pewno pojawi się ktoś, kto powie: za taką cenę to też bym kupił. No, prawda jest taka, że wtedy sytuacja na rynku była e, też zupełnie inna. Nie było takiej mody na inwestowanie w nieruchomości jak e, teraz. Nie wiadomo też, jak cena się zachowa. Nikt nie wiedział, czy ceny będą rosnąć, czy maleć. Ale oczywiście łatwo się mówi po dziesięciu latach, co by się zrobiło i jestem przekonany, że w dwa tysiące trzydziestym trzecim Też będą osoby, które będą mówić, że o, gdybym miał za trzysta tysięcy dziesięć lat temu do kupienia nieruchomość, to, to bym na pewno kupił. Trzeba też pamiętać, że no, w tamtych czasach ceny najmu również były dużo e, niższe. E, taką kawalerkę można było wynająć za około tysiąc złotych plus opłaty. Teraz e, ta cena jest około dwukrotnie wyższa. Zatem ta proporcja zarobku z najmu do wartości mieszkania jest na zbliżonym poziomie co dziesięć lat temu. Prawda jest taka, że byłem pełen obaw przy zakupie swojego pierwszego mieszkania. No bo wszystko dla mnie tam było nowe. Teraz zakup mieszkania nie wywołuje u mnie ża- <laughs> praktycznie żadnych emocji, więc no, z takim sentymentem się to <laughs> wszystko wspomina, jak kiedyś człowiek się właściwie każdym szczegółem przejmował. W każdym razie e, udało mi się znaleźć bank, który był na tyle głupi, żeby dać młodemu mnie e, pieniądze na zakup tego mieszkania i tak stałem się e, właścicielem swojej pierwszej nieruchomości inwestycyjnej. Mogłem e, wrzucić ogłoszenie, zacząć to mieszkanie e, wynajmować. Można powiedzieć, że wszystko poszło super, zgodnie z planem, tylko nie przewidziałem jednej rzeczy. Moim podstawowym celem było spożytkowanie moich nadwyżek finansowych. A no, okazało się, że najemcy spłacali mój kredyt, jeszcze zostawało z tego parę groszy. No i dalej mam te nadwyżki, którymi, które chciałem spożytkować. Więc szybko podjąłem decyzję, że nie ma co tracić czasu. Odkładam pieniądze na wkład własny, na kolejne mieszkanie. I tak się wszystko zaczęło. W kolejnym materiale opowiem Wam, jak to się dalej potoczyło, jak to teraz u mnie wygląda i mam nadzieję, że Was to zainspiruje. Na tym kanale będziemy opowiadać o historiach różnych osób związane z inwestowaniem w nieruchomości, więc jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, pamiętaj, żeby subskrybować i być na bieżąco i widzimy się już niedługo.